Siemaneczko widzowie, dzisiaj zagram oczywiście sobie w Bubble Gum Simulator Modded, który się zacina, nie wiem czemu. Dzisiaj zagramy sobie w modety. I zobaczymy, co oni tutaj zmodyfikowali. Dobra, tu każą mi celować. W ogóle dlaczego mam Infinity, aż mi się settings pojawiło? Load detail. Co to jest debug? A co 54? W ogóle tu każą użyć tu Continue 8. No tu jest coś, Kacper, za Robuxy. Czemu pisze 10 storage? To tego nie kupuję. Ownet! To się ściszy przy montażu, widzowie. Mamy Ownet. Common. Ile jajek! Gdzie są zwierzaki? Bo zaraz wezmę musującego. Aż się metry. Dobra. Co się stało? Drugi Gambaj. A coś mamy w sezonie! Claim. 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 Coś mnie wołałaś? No bo mnie palec piecze! Ale mnie... A co to znaczy autochef? Ale mnie palec piecze! Jeszcze screena mi się zrobiło. Oni są tacy... Po 15 widzowie dostajemy. Ile mamy? Pół tysiąca. Dawać szybciej. Ale tu zacięło się. Czemu to się zacina? Za i cina. Cina, cina, cinex. Czemu to jest takie brudne? L. Shop. Jest to ragę. A mogę taki przeskok zrobić? A, bo tu trzeba mieć outer space! Jest! Nie widzę. Aż legendę dostałem! Jak ta muzyka. Co tu się stało? A tam co jest? Jakiś prezent.
Radio, kostka w radiu. Jest zachód słońca, Kacpra ulubiony. No bo przez ciebie spadłem. Jest, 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 mamy to, mamy to. Tu jakieś masterki za free. Open, skip, no skip! Open, skip. Open, skip. Open, skip. Open, skip. No skip mówię! No otwieraj rzecz, no cholera jasna. Co tu się stało? W ogóle mam 30 koła, ja w realnym bubblegumie nie mam tyle. A ja się dziwię, czemu skok mi daje 1000 kilometrów, a raczej kilometr. To musicie mi widzowie kibicować. Znowu się pokrzyczę. Są trampoliny. Jest, jest, jesteśmy, jesteśmy. Muszę na spawna. O. Sobie celujemy. Czemu dostałem 40 milionów? Sobie otworzymy jajko i wezmę musa. Ja potem zobaczę, co na tej wyspie, a jestem już 11. Jest, mamy Zena, mamy Zenowy, mamy Zenowicz. Co tu się stało? Tu nic nie ma! Żebym teraz tak spadał? A tu się nawet celować nie da. Ich głowa boli. Dziękuję za darmowe gemy. No i co widzowie, to jest ten dzisiaj wszystko w tym odcinku, bo nie znalazłem jeszcze, klikłem skocz i dostałem 1500 metrów. Tak daje bańka milion HP i spadanie milion lat. I takie coś.
<laughs> I czemu to ma 25 miliardów? Dobra. Mam nadzieję, widzowie, że się podobało. Jeśli nie, to zostawcie lajka, subika, no i co, no i widzimy się w kolejnym odcineczku, więc papatki.